Siemanko, z tej strony Krycholak i zagramy sobie w Stumbla. Czekajcie, muszę się załadować. O. I sobie weźmiemy jakąś mapkę. O tą. I ja wam polecam zostawić suba, a jak nie, to zjem wam kotleta. Dobra. Możemy już grać. Jak chcecie, to możecie jeszcze łapkę zostawić. Dobra. Lavaland. Moja prawie ulubiona mapa. O, o, o dobra, ej, bo spadnę. Ej, nie popychajcie mnie, ludzie. Ludzie, ludzie. Haha. Haha. Niczego tu nie było. Bym spadł. Prawie. No. Balon, który się pali. Nie pali. O, palę się. A, dobra. O, to jest ta mapa. Więc tak. Lecimy w tą stronę. I lecimy. Pyk. Tą mapę to ja kojarzę, bo grałem w nią wczoraj. Dobra. Cyk, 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 cyk. Ej, patrzcie widzowie, co to jest? Widzowie. Aj, aj, aj. Dobra, to polecimy tą stroną. Pyk. Cyk, pyk. O, to będą portale. To będą portale. Czekajcie.
Dobra, widzowie, już jestem. Dobra, dobra. Mam nadzieję, jak bliziutko. To było blisko. O, dobra, dobra. A. Dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz to przejdzie. Zaraz to przejdzie. Zaraz to przejdzie. Ja to się dosłownie zamykam na połowę. Dobra. No to widzę. Widzicie? Z łatwością. Ksiu, ksiu, dajesz. Ksiu, ksiu. Ała. Ksiu, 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 ksiu. Dobra. Ksiu, ksiu, ksiu. Dobra. Czy da radę? Czy da radę, czy da radę? Jednak nie da rady. Bo tam już ktoś był. Dobra. I bananek się pali. Ja pamiętam te czasy w październiku chyba, jak bananek był bardzo popularny. Dobra. Teraz wygramy to, widzowie. Tak wygramy. Dobra. Patrzcie po prostu, jaki skill. Ja nic nie powiedziałem. Ha, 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 ha. Co? O. Ha, widzieliście to? I bym prawie zginął. Ja tego nie zrobiłem specjalnie. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, gincie ludzie, no. Ja chcę przeszkodzić. <gasps> Dobra. Dobra, zostaliśmy tylko. Dobra, mam nadzieję, że to... Ludzie, mam nadzieję, że ja to wygram, bo jak nie... Aha, dobra.
Niech mu będzie. Niech się chwali tym duszkiem. Dobra. No, dawaj. No więc tu. To będzie na razie. Ale jeszcze nie, bo muszę sobie misję podblokować. Tak, obejrzmy tą reklamę. Matchmaster, jupi. No dobra, to ja was żegnam na tej reklamie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, nara.